W pierwszej lidze piłkarskiej Widzew w czerwonych strojach spotkał się z Podbeskidziem Bielsko-Biała. W Łodzi zmierzyły się drużyny lidera tabeli z czwartym zespołem. Podbeskidzie przed tym meczem traciło do Łodzian tylko, a może i aż sześć punktów. Widzew bez trzech podstawowych zawodników: Łukasza Brozia, Ugo Ukoha i, co najbardziej chyba było bolesne, Marcina Robaka. Jak pokazał początek meczu, drużyna z Bielska Białej bardzo słusznie zapowiadała, że przyjechała do Łodzi po komplet punktów. Widzewiacy sprawiali wrażenie zagubionych, momentami wręcz nieporadnych. To Damian Świerblewski, który wyłożył piłkę Rafałowi Jaroszowi. Ten na szczęście dla widzewiaków pomylił się fatalnie. I raz jeszcze Świerblewski, były zawodnik Widzewa, bardzo aktywny w pierwszej połowie spotkania. Fatalny błąd Piotra Stawarczyka. Na szczęście dla Widzewian, to powtarzam po raz drugi, bez konsekwencji. Nie koniec na tym było błędów widzewiaków w obronie. Maciej Mielcarz, zatańczyła mu piłka między rękawicami, także bez konsekwencji. Mielcarz zaliczyłby asystę. To dokładne, dalekie podanie do Oziębały. Jeszcze próbował Jarmuż, ale dobrze Łukasz Merda, bramkarz drużyny gości. To była jedna, właściwie jedna z niewielu groźnych sytuacji, jakie stworzyli widzewiacy pod bramką przeciwnika, bo raczej stwarzali je pod swoją bramką. Znów Damian Świerblewski po niefrasobliwym rozegraniu piłki pomiędzy obrońcami Widzewa. I znów Podbeskidzie. Krzysztof Chrapek wpada w pole karne. Czy był rzut karny? Chyba tak.
Rzut karny był ewidentny. Piłkarz w ogóle nie trafił w piłkę, co mi sędzia powiedział. W piłkę kopnąłem ja kolanem, on ewidentnie mnie kopnął w nogi. Nie wiem, czy sędzia bał się podyktować rzutu karnego, no ale ewidentny rzut karny i myślę, że ten mecz inaczej by się ułożył. No nie, wiadomo, rzut karny to nie bramka, ale zawsze to inaczej by już było.
Sędzia Tomasz Musiał nie był łaskawy dla zawodników Podbeskidzia, ale ci próbowali dalej. Najbardziej aktywny był Krzysztof Chrapek. Jego to strzał właśnie obronił Maciej Mielcarz. A kilka chwil później raz jeszcze łódzki bramkarz wystąpił w roli głównej. Tym razem po bardzo groźnym i zdecydowanym ataku w wykonaniu byłego piłkarza Widzewa Damiana Świerblewskiego. Podbeskidzie nacierało, ale bramkę strzelili łodzianie. Tak to czasami bywa w piłce nożnej, która nie jest sportem do końca sprawiedliwym. Jeszcze jedna akcja, jeszcze jedno uderzenie Krzysztofa Chrapka obok. I to już sytuacja z końcówki pierwszej połowy meczu.
Adrian Budka do Mindaugasa Panki. Panka wpada w pole karne. Panka i jeden do zera dla Widzewa. Przez czterdzieści niemal pięć minut grało Podbeskidzie, a drugi właściwie konkretny wypad Widzewiaków dał im bramkę i do przerwy Widzew prowadził jeden do zera. A to już sytuacja z drugiej połowy spotkania. Bardzo dobrze grający w tym meczu Jarosław Bieniuk powstrzymał atak gości. Faulowany na środku boiska piłkarz Widzewa, błyskawicznie rozegrany rzut wolny. Wojciech Jarmuż, Jarmuż, Oziębała i dwa do zera. Przemysław Oziębała pokazał, że kiedy nie ma Marcina Robaka, ma kto w Widzewie strzelać bramki. Tak mówili przed meczem wszyscy piłkarze i trener Paweł Janas, że Widzew strzelił przecież czterdzieści kilka bramek, z czego tylko siedemnaście, ładne mi tylko, były dziełem Marcina Robaka. Niemal kopia sytuacji z poprzedniej akcji, tyle że tym razem w środku bardzo dobrze rozegrali piłkę i strzał Łukasza Grzeszczyka zatrzymał w ostatniej chwili Łukasz Merda. Widzew w drugiej połowie grał znacznie lepiej. Sytuacja właściwie się odwróciła w stosunku do tego, co oglądaliśmy w pierwszej części meczu. Proszę popatrzeć, jak szybko i precyzyjnie widzewiacy wymieniają piłkę. Grzeszczyk do Oziębały i trzy do zera. Uprzedzając nieco bieg wypadków, powiem, że takim wynikiem ten mecz się zakończył, a jego bohaterem, jednym z bohaterów, został niewątpliwie Przemysław Oziębała, strzelec dwóch bramek. Wszyscy kibice byli bardzo przejęci przed tym spotkaniem. Kto zastąpi Marcina Robaka? Okazuje się, że potrafi pan strzelać nie tylko w towarzystwie Marcina Robaka, ale także bez niego. Dwie bramki, trzy zero, rewelacja.
No tak, cieszę się bardzo, bo wiemy, każdy wie, jak ciężki był dla nas mecz i co mogliśmy osiągnąć dzięki wygranej tutaj i tak się to stało. Ja cieszę się z tych dwóch bramek. Najważniejsze jest zwycięstwo i oby tak dalej. Coraz mniej meczy, coraz więcej punktów. Myślę, że jak najszybciej będzie ten awans pewny.
Do awansu jeszcze trochę czasu, powróćmy do meczu z Podbeskidziem. Zanim Tomasz Musiał gwizdnął po raz ostatni, musieli jeszcze popracować i obrońcy, i bramkarz Widzewa, bowiem zespół gości nie rezygnował ze zdobycia choćby honorowej bramki. Przed momentem niecelnie strzelał Krzysztof Chrapek, a uderzenie Rafała Jarosza z wyczuciem obronił Maciej Mielcarz. Już w doliczonym czasie gry doszło do nieprzyjemnej dla łodzian sytuacji. W pole karne wpadł wprowadzony kilka minut wcześniej na boisko Łukasz Masłowski. Zdaniem napastnika Widzewa był on faulowany przez Łukasza Merdę. Sędzia jednak faulu bramkarza i chyba słusznie się nie dopatrzył, a że Masłowski miał już na koncie żółtą kartkę, opuścił boisko z kartką czerwoną. I to była ta łyżeczka dziegciu w beczce miodu, jaką było niewątpliwie zwycięstwo nad Podbeskidziem.
Panie Jarku, przed meczem mówił pan, że będzie dobrze. Przede wszystkim z tyłu było dobrze, bo znowu zagraliście na zero.
No tak, wypada się cieszyć z tego, że strzeliliśmy dzisiaj trzy bramki i z tego, że nie straciliśmy żadnej, także wszyscy są zadowoleni, obrońcy i napastnicy, pomocnicy, trener, także za założenie, które, które mieliśmy przed meczem, spełniliśmy w stu procentach.
Przyznam jednak, że w pierwszej połowie to momentami myśmy na trybunach rwali sobie włosy z głowy, patrząc na to, jak Podbeskidzie hula w okolicach i w naszym polu karnym. Jak można było do tego dopuścić?
No, dwie najlepsze sytuacje Podbeskidzia były po naszych błędach, gdzie straciliśmy my piłkę, właściwie, nie wiem, szesnaście metrów od bramki. Dlatego, dlatego no, jeżeli będziemy takie błędy popełniać, to będziemy się narażać na takie sytuacje. No, trzeba się, się po prostu e, bardziej skoncentrować w takich sytuacjach i, i wyjaśniać, i wybijać te piłki. E, no a, a tak to generalnie no, myślę, że, że później już było dobrze.
Widziałem, że po meczu podbiegł pan do bocznej linii i machał w kierunku Ugo Ukaha. On chyba też jest zadowolony, mimo że bez niego, że zespół no, osiąga takie wyniki, jakie osiąga.
E, no dokładnie, on przeżywał to na pewno bardzo, bo to ciężko się ogląda takie mecze z trybun, gdzie, gdzie nie można pomóc kolegom, a, a jeszcze po takiej niefortunnej sytuacji, gdzie pewno ma jakieś tam poczucie winy i, i tak, tak, taka, tak, taka radość w jego kierunku na pewno, na pewno była miła dla niego.
trzy zero z zespołem z czołówki bądź co bądź tabeli, no to jest chyba dobry prognostyk, jeśli chodzi o kolejne mecze. Teraz pora na zdobycie kompletu punktów gdzieś na wyjeździe.
No, zdobyliśmy już komplet punktów z Kmitą Zabierzu, także <laughs> nie, ale mówiąc poważnie, e, no tak, generalnie potrzebne nam jeszcze zwycięstwo jedno na, na wyjeździe, później mecz, mecz e, u siebie wygrany, będziemy mieli taką serię trzech meczów w, zwycięstwa i myślę, że to, że to już będzie taka kropka na, na, na D i, i gdzieś tam przeciwnicy nasi pogubią punkty i będziemy rzeczywiście już mogli spokojnie myśleć o Ekstraklasie, aczkolwiek no, mówię, trzeba, trzeba być pokornym, jeszcze, jeszcze nie jesteśmy, trzeba się skupić na treningach i, i no, krok po kroku dążyć do Ekstraklasy.